Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Sezon na ortopedię to tytuł kapitalnego wywiadu, który ukazał się w Gazecie Lekarskiej. Pan redaktor Adam Czerwiński rozmawia z panem doktorem Krzysztofem Małeckim. Pan doktor Krzysztof Małecki jest kierownikiem Kliniki Ortopedii i Traumatologii z pododdziałem chirurgii ręki dla dzieci Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. W jego ośrodku leczone są dzieci z całej Polski z wrodzonymi i nabytymi schorzeniami narządu ruchu. Posłuchajcie Państwo tego, moim zdaniem, kapitalnego wywiadu e, Sezon na ortopedię. Pytany, dlaczego ortopedzi nie mają trampolin ogrodowych i nie znoszą hulajnóg elektrycznych, doktor Krzysztof Małecki odpowiada, że cały czas ratują dzieci, które robią sobie na nich krzywdę. Niektóre niestety zostają niepełnosprawne. Rozmawiamy tydzień przed rozpoczęciem wakacji. Co słychać na ortopedii? Pyta pan redaktor Adam Czerwiński. Pan doktor Krzysztof Małecki odpowiada. Właśnie przyjęliśmy dwunastoletnią dziewczynkę, która spadła z motocykla. Dwunastolatka? Z motocykla? Dobrze pan słyszy. Z motocykla. I to nie zwyczajnego, tylko skrosowego. Jak to? Jeszcze mamy dziesięciolatka po upadku z motocykla tego samego typu? Nie słyszałem, żeby dzieci mogły uprawiać taki sport, ale niestety uprawiają. Zresztą nie można tych dzieci nazwać motocyklistami, bo jeździły bez ubrań ochronnych. Jedno z nich było w krótkich spodenkach. Obawiam się, że te przejażdżki mogły się odbywać za zgodą rodziców. A jeśli nawet dzieci nie spytały o zgodę, to dorośli nie zabezpieczyli tych motorów. Mam w klinice jeszcze jednego motocyklistę, w cudzysłowiu. Jechał zwykłym motorem, wymusił pierwszeństwo i upadł. Także miał otwarte złamania goleni. Na szczęście miał odzież ochronną.
A co z dziećmi z motocykli crossowych? Pyta pan redaktor Adam Czerwiński. Pan doktor Krzysztof Małecki odpowiada. Skończyło się złamaniem otwartym, licznymi otarciami naskórka i obrażeniami kończyn górnych i dolnych. Na szczęście nie najpoważniejszych. Ale oczywiście dzieci skarżą się, że boli. Czyli sezon rozpoczęliście mocnymi akcentami. Sezon zaczął się już jakiś czas temu i trwa w najlepsze, bo na ortopedii mamy dwie pory roku. Zimę i całą resztę. Zimą najczęściej trafiają do nas narciarze, z reguły ze złamaniami. Na szczęście w Łodzi nie ma gór, a narciarstwo to sport, który z reguły uprawia się pod kontrolą starszych opiekunów. Oni nie pozwolą na przykład na jazdę bez kasku, więc nie oglądamy zbyt wielu narciarzy z poważnymi w skutkach urazami. Natomiast sezon wiosenny, letni, jesienny zaczyna się u nas, kiedy na pola wyjeżdżają ciągniki. Gdy zaczynają się siewy, karetki zaczynają przywozić do szpitala dzieci poszkodowane w kontakcie z maszynami rolniczymi. I to trwa aż do wykopków. Urazy u pracujących dzieci dotyczą rąk, głównie palców. No i to są często niestety nieodwracalne uszkodzenia. Amputacje ze zmiażdżeniami. Nie da się już często replantować tych uszkodzonych palców. Czasem udaje się odtworzyć części funkcji ręki. Czasem też dzieci chwytają za piły mechaniczne. To z kolei kończy się urazami nóg, głównie stóp. Ale całkiem niedawno mieliśmy chłopca z palcami uciętymi krajzegą. Może lepiej porozmawiajmy o rekreacji dzieci. Po Wielkanocy zaczyna się sezon na działkach. Dla nas prawdziwy horror. Najgorsze chyba są trampoliny. Najlepiej, żeby ich w ogóle nie było. Ale są i pewnie będą, a my będziemy składać połamane na nich dzieci. Ostatnio jedna z naszych koleżanek lekarek zaproponowała nawet, żebyśmy zrobili jakąś kampanię prozdrowotną, na przykład filmiki na Facebooka, aby uświadomić ludziom, czym może się skończyć zabawa na trampolinie. I co chcielibyście pokazać na tych filmikach? Przede wszystkim, że jak już dzieci muszą się na nich bawić, to niech to robią pojedynczo albo ostatecznie w góra dwie osoby.
Dlaczego? Pyta pan redaktor Adam Czerwiński. Pan doktor Krzysztof Małecki odpowiada. Bo wiele wypadków bierze się stąd, że jedno dziecko wpada na drugie, no i złamanie gotowe. Najczęściej łamią się kości kończyn górnych. I jeszcze chciałbym dodać, że trampolina to nie wodny plac zabaw. Bo nie wiem, czy pan słyszał, że najlepsza zabawa na trampolinie jest właśnie na mokro. Najpierw wszyscy polewają się wodą, najlepiej szlaufem, a później się ślizgają, przewracają. Dalej. Trampolina powinna być prawidłowo zbudowana i zapięta siatką ochronną, bo dzieci potrafią z niej najzwyczajniej wypaść. Czasem kończy się to poważnym urazem głowy albo kręgosłupa, ale zazwyczaj też dochodzi do złamania w obrębie kończyn górnych. A czy można wskazać jakiś specyficzny uraz powtarzający się u dzieci bawiących się na trampolinach? Dość często dochodzi u nich do złamania nadkłykciowego kości ramiennej albo najczęstszego złamania u dzieci, złamania przynasad dalszej kości przedramienia. To pierwsze jest szczególnie niebezpieczne, bo często wymaga pilnej interwencji operacyjnej. Trzeba niekiedy uwolnić uwięźnięte albo nadziane na kości naczynie i nerwy. W skrajnych sytuacjach, jeżeli naczynie albo tętnica ramienna ulegają przecięciu, na odłamanie, na odłamie kostnym trzeba ją zeszyć, żeby przywrócić krążenie w obwodowej części kończyny górnej. To bardzo skomplikowana operacja. Nie zawsze udaje się wszystko naprawić. W sytuacjach bardzo niekorzystnych nawet kończy się wystąpieniem zespołu Volkmana, czyli postępującym zwyrodnieniem i martwicą nerwów i mięśni powstałą na skutek pourazowego niedokrwienia kończyny. To nieszczęście, bo u dziecka dochodzi do trwałego uszczerbku, jeśli chodzi o funkcję kończyny. Podobno równie jak trampolina, ortopedzi nie lubią hulajnóg. Z tymi zwykłymi jest pół biedy. Czasem na pump tracku albo innym specjalistycznym placu zabaw spadnie z niej nastolatek wykonujący triki, czyli niemal cyrkowe ewolucje. Wtedy mamy głównie złamanie końca dalszego piszczeli, kostek goleni, a przy upadku na kończyny górne zwykle kości łamią się, się przynasady dalsze kości przedramienia albo trzony.
Ale już hulajnogi elektryczne to prawdziwy dopust Boży. Proszę pamiętać, że rozwijają one ogromne prędkości. Można nimi jechać nawet kilkadziesiąt kilometrów na godzinę. Szybko tylko, że hamulce nie gwarantują zatrzymania się przed przeszkodą. A gdy dorzucimy jeszcze brak kontroli nad pojazdem, niejednokrotnie prowadzonym przez nastolatka czy nawet dziecko, to urazy są o wiele poważniejsze. Bo oprócz złamań kości rąk i nóg, bardzo często ulegają złamaniu kości twarzoczaszki czy wyrostki zębowe i zęby. I jeszcze uszkodzenia wewnątrzczaszkowe, bo przecież kto widział, żeby na hulajnodze jeździć w kasku? A przecież gdy jedziemy z dużą prędkością i zderzamy z przeszkodą, energia kinetyczna musi się wyładować. Najgorzej, jeśli dziecko na hulajnodze napotyka przeszkodę w postaci samochodu. Wtedy możemy mieć do czynienia z typowym urazem wielonarządowym. Rowerzystów też przyjmujecie? Zastanawia się pan redaktor Adam Czerwiński. Pan doktor Krzysztof Małecki odpowiada. Wiosną, latem i jesienią. Tu od lat nic się nie zmienia. Ale rower nie budzi naszej niechęci, bo jak nie lubić roweru? Wszyscy na nich jeździliśmy i mamy się dobrze. Coraz więcej dzieci jeździ w kaskach, więc jest mniej urazów głowy. Wprawdzie coraz popularniejsze staje się kolarstwo, aktywne, wyczynowe i akrobatyczne, które podobnie jak ewolucja na hulajnogach kończy się urazami kończyn górnych, głównie przedramienia. Ale generalnie kolarstwo, podobnie jak narciarstwo, to raczej sport uprawiany z głową. Zostały jeszcze rolki i deskorolki. Ich podobnie jak roweru się nie boimy. Oczywiście czasem trafia do nas dziecko, które uprawia któryś z tych sportów, ale najczęściej mają kaski i ochraniacze na kolanach, przedramionach. Więc jeśli nawet padają, są chronione. Może tutaj dowcip polega na tym, że jazda na rolkach jest trochę trudniejsza niż skakanie na trampolinie czy jazda na hulajnodze. Natomiast bez względu na to, czy mówimy o trampolinie, rowerze czy hulajnodze, problemy mają dzieci, które mało się ruszają i nagle zaczynają bardzo się aktywizować. Ale kwadów ortopedzi na pewno nie lubią.
Jazda kładem bez nadzoru kończy się wywrotkami i przygnieceniem dużym, nawet kilkuset kilogramowym ciężarem. Kończy się złamaniami, zgnieceniami. Często pacjent z urazem wielonarządowym trafia na intensywną terapię, my tylko składamy połamane kości. Ostatnio syn znajomej spadł z drzewa. To jest wyjątkowy. Chodzenie po drzewach wyszło z mody i takich pacjentów nie mamy. Wymieniliśmy urządzenia i rozrywki, które są teraz najpopularniejsze i najbardziej lubiane przez dzieci. Pana opowieść nie brzmi jak zachęta do korzystania z nich. Z drugiej strony narzekamy, że dzieci się nie ruszają, mają problemy z wagą, ciśnieniem i poziomem cukru. Nie nazwałbym ruchem jazdy na hulajnodze elektrycznej, kładzie albo motocyklu crossowym. A jeśli już musimy korzystać z ruchu na urządzeniach, które mogą być niebezpieczne, pamiętajmy o zasadach bezpieczeństwa. Krótko mówiąc, trzeba używać zabawek i placu zabaw zgodnie z instrukcją obsługi i z przeznaczeniem. Czyli po zjeżdżalni się zjeżdża, a nie wchodzi na nią. Drabinka służy do wchodzenia, a nie skakania z niej. A moja ulubiona trampolina do skakania, najlepiej pojedynczo. Na rowerze, hulajnodze, motocyklu jeździmy w kasku. Powtórzę za panem e, doktorem Krzysztofem Małeckim. Na rowerze, hulajnodze, motocyklu jeździmy w kasku. I jeszcze jedna, może oczywista rzecz, ale przypomnę o niej. Nie zostawiamy dzieci bez opieki. Trzeba być z nimi cały czas. Za małym chodzić dosłownie metr z tyłu. My dorośli możemy zapobiec niebezpiecznej zabawie i na zasadzie przewidywania zniechęcać do niej na przyszłość. Trzeba wyznaczać granice bezpieczeństwa. Również sobie, bo większość nieszczęść, o których panu opowiadałem, wynika z nieuwagi dorosłych. Do dziś przechodzą mnie dreszcze, gdy przypominam sobie czter- czterolatka, który biegał za tatą jadącym na motorze. Ale była zabawa. W końcu maluch złapał Motor. Niestety za łańcuch. Skończyło się zmiażdżeniem i amputacją palców. I jeszcze jeden przykład z praktyki ortopedy ku przestrodze. Uważajcie na drzwi, bo bardzo często trafiają do nas małe dzieci ze zmiażdżonymi paliczkami. Najczęściej do nieszczęścia dochodzi przy wychodzeniu z domu. Kto ma małe dziecko, wie, że robi się wtedy zamieszanie. I w tym chaosie dorośli, zamykając drzwi, nie zauważają paluszków w futrynie. To też nierzadko kończy się zmiażdżeniem palców i amputacją. Odpowiadając na Pana pytanie, naszą rozmowę traktuję jak działanie profilaktyczne. Wiadomo, jak ważna jest profilaktyka w medycynie. Gdybym był kardiologiem, mówiłbym o czynnikach ryzyka wynikających z trybu życia. Jako ortopeda robię to samo, tylko wymieniam inne czynniki. Dlatego tak samo jak chowamy przed dziećmi żrące substancje do udrażniania rur, chowamy przed nimi piłę mechaniczną i kluczyki do kłada. Ale nie zniechęcajmy do bezpiecznej aktywności, na przykład jazdy na rowerze w kasku czy na rolkach w ochraniaczach. To tyle. Pan doktor Krzysztof Małecki, ortopeda, w rozmowie z panem redaktorem Adamem Czerwińskim. Ja jako lekarz rodzinny pracujący w Szwecji mogę powiedzieć, że w Szwecji jest również sezon na ortopedię i ten sezon trwa przez cały rok. Szwecja i Norwegia to kraje, które mają większą powierzchnię od Polski, a mieszka w nich relatywnie mało mieszkańców. W Norwegii trochę powyżej pięciu milionów, w Szwecji dziesięć i pół miliona. A więc są tu kraje Rzadko zaludnione. Ja pracuję jako lekarz pierwszego kontaktu na prowincji szwedzkiej, pracowałem również na prowincji norweskiej i często w, dla moich pacjentów pierwszą pomocą, pierwszym lekarzem jest właśnie szwedzki allmänläkare czy, czy norweski allmänlege, odpowiednik polskiego lekarza rodzinnego, bo pacjenci po urazach trafiają do nas, a dopiero później do ortopedy, bo ortopedzi pracują tylko w szpitalach, a szpitale są odległe o pięćdziesiąt kilometrów, o sto kilometrów, a nawet o dwieście kilometrów. Tak jak to e, mi się zdarzyło w Norwegii, gdzie do najbliższego szpitala było dwieście kilometrów górską drogą e, i najszybciej moż-, można było dostać pomoc od e, Luftambulans, czyli helikoptera takiego medycznego, który przylatywał do, do stanów nagłych, wymagających tego. Ale wracając do wywiadu pod tytułem Sezon na ortopedię, mogę powiedzieć, że Szwecja i Norwegia tym się różni od Polski, że tutaj ludzie często żyją na prowincji, blisko natury i chodzenie po drzewach nie wyszło z mody. Tak jak to napisał pan doktor Krzysztof Małecki, chodzenie po drzewach wyszło z mody i takich pacjentów nie mamy. W Szwecji i w Norwegii nie tylko dzieci z Bullerbyn chodzą po, po, po drzewach, ale wszystkie dzieci. Ja pamiętam, jak pracowałem w lecie na północy Norwegii, gdzie w nocy jest jasno jak w dzień i w związku z tym dzieci bawiły się również w nocy. I miałem takiego nastolatka, który chodził po drzewie, spadł i miał taką dużą ranę na podudziu, którą w środku nocy musiałem zeszyć, zaopatrzyć. A wracając do, do rowerów, to oczywiście wszyscy kochamy jazdę na rowerze. Jest to fantastyczny sport.
Pamiętam czasy mojego dzieciństwa, kiedy jeździłem na składaku, wtedy popularnym w Polsce, w P R L-u. Oczywiście wtedy nie było mowy o kaskach. Teraz rowery są znacznie bardziej zaawansowane technicznie, jeżdżą szybciej, niektóre mają, są wyposażone w akumulatory, a więc są to rowery elektryczne i naprawdę osiągają duże prędkości, a przy dużych prędkościach w przypadku wypadku łatwo jest o urazy. Dlatego my wszyscy, którzy jeździmy w Szwecji na rowerach, używamy kasków. Notabene rower to bardzo popularny środek ta- transportu w, w lecie w, w Szwecji i w Norwegii. Ale urazy też się zdarzają. W innym miejscu, kiedy pracowałem na południu Norwegii w czasie wakacji, miałem taką pacjentkę, młodą kobietę, która jeździła rowerem górskim po przepięknych zresztą norweskich górach. Upadła, miała kask na szczęście na głowie. Do przychodni przetransportowała ją rodzina, ponieważ ta przychodnia też była daleko od szpitala, to miałem możliwość na miejscu wykonać prześwietlenie radiologiczne, rentgen, zresztą badanie kliniczne również wykazało złamanie kości przedramienia ręki. A więc fantastyczny sport, rowery, ale również urazowy. Ja już nie mówię o takich prostych upadkach z rowerów, nawet nie przy dużych prędkościach, kiedy ludzie po prostu przewracają się i doznają obrażeń. Szczególnie niebezpieczne są oczywiście obrażenia twarzy. Tak jak pan doktor Krzysztof Małecki kapitalnie opisał w tym wywiadzie głównych winowajców trampolina i hulajnoga elektryczna oraz kłady, to w Szwecji to, to jest również zmora i pod tym względem Szwecja jest dokładnie taka jak Polska.
Często przychodzą do nas rodzice z dziećmi, małymi dziećmi, nastolatkami. Przychodzą do przychodni, przywożą swoje pociechy, które właśnie wykonywały akrobacje na trampolinie i wszelkiego rodzaju urazy wtedy są możliwe, łącznie z urazami twarzy, wybitymi zębami, zwichnięciami stawów, złamaniami kości. A hulajnoga elektryczna to jest w tej chwili w Szwecji pod szczególnym nadzorem, ponieważ amatorzy szybkich podróży hulajnogą elektryczną są częstymi gośćmi na ortopedii w wielkich miastach, bo to dotyczy wielkich miast, nie prowincji. I mamy już w Szwecji kilka zgonów związanych z używaniem hulajnogi elektrycznej. A kłady to też w Szwecji toczy się dyskusja, od którego roku życia można mieć prawo jazdy na takie, na takie pojazdy i jak się chronić. Natomiast oczywiście na brak wyobraźni dzieci, młodzieży, ale również dorosłych żadne przepisy nie pomagają. Po prostu brak wyobraźni i brawura kończy się czasami nieszczęściem. Oczywiście pan, pan doktor Krzysztof Małecki mówił również o urazach rąk, bardzo częstych, w tym palców, czy zmiażdżenia, czy amputacje traumatyczne też się zdarzają. Oprócz drzwi od domu, również drzwi od samochodu to jest taki, taki mechanizm, kiedy dzieci, ale również dorośli przytrzasną sobie palce w drzwiach od samochodu czy w, w drzwiach i później przychodzą do allmänläkare szwedzkiego albo allmänlege z prośbą o pomoc. Profilaktyka przede wszystkim. Bardzo ważne i o tym też w wywiadzie pana redaktora Adama Czerwińskiego z panem doktorem Krzysztofem Małeckim te, też zostało podkreślone i ja powtórzę te słowa. Naszą rozmowę traktuję jak działanie profilaktyczne. Wiadomo, jak ważna jest profilaktyka w medycynie.
Ja, jako bardzo doświadczony lekarz rodzinny z trzydziestosześcioletnim doświadczeniem w ochronie zdrowia Polski, Szwecji i Norwegii, mogę tylko podpisać się pod tymi słowami i jeszcze raz powtórzyć. Proszę zachować ostrożność, korzystając z rowera, hulajnogi elektrycznej, normalnej hulajnogi, quada, ale również w życiu codziennym. Miejmy wyobraźnię i pilnujmy dzieci. Pilnujmy dzieci, również rodzice, którzy, którzy prowadzą gospodarstwa rolne, muszą zwracać uwagę na zagrożenia, bo w rolnictwie też jest wiele wypadków z udziałem dzieci, młodzieży i właśnie maszyn rolniczych. Profilaktyka przede wszystkim. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.